Bankructwo firmy leasingowej, śmierć leasingobiorcy i inne zagrożenia w leasingu. Czy w leasingu czyhają na Ciebie jakieś zagrożenia? Czy jest czego się obawiać? Wiem, że strach ma wielkie oczy, dlatego w tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy leasing jest bezpieczny. Umowa leasingu nie zdoła Cię zaskoczyć, jeśli będziesz wiedzieć, czego możesz się spodziewać. Czy rozważając leasing w Twojej głowie pojawiła się myśl, boję się? Jeśli tak, to spokojnie, nie jesteś jedyny. Wbrew pozorom spotkałem na swojej drodze całkiem sporo klientów, którzy przez liczne obawy i przeświadczenie, że coś pójdzie nie tak, odwlekali w czasie decyzję o leasingu. A czego najczęściej boją się osoby zainteresowane leasingiem? Na przykład tego, że leasingowany samochód zostanie skradziony albo dozna szkody całkowitej, albo że im jako leasingobiorcom stanie się coś złego. Boją się też tego, że firma leasingowa zbankrutuje albo będzie robić problemy w trakcie trwania umowy. Boją się wreszcie dodatkowych opłat i sytuacji, w których będą czuć, że leasingodawca chce naciągnąć ich na kasę. Strachy strachami, a jak to wygląda w praktyce? Nazywam się Mariusz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. Auto zostaje skradzione lub doznaje szkody całkowitej. Niestety to może się zdarzyć i nie tylko w leasingu, ale wtedy, gdy masz samochód na kredyt albo kupiłeś go za gotówkę. Wiadomo, pierwsze dwa przypadki są o tyle gorsze, że wiążą się jeszcze z dodatkowymi zobowiązaniami finansowymi względem podmiotu trzeciego. Ogólna zasada wyrażona w przepisach kodeksowych dotyczących leasingu jest taka, że jeśli przedmiot leasingu został utracony z powodu okoliczności, za które finansujący nie ponosi odpowiedzialności, umowa leasingu wygasa. Oczywiście w praktyce jest to bardziej skomplikowane i złożone, bo zawsze będzie rozchodzić się dodatkowo o pieniądze. Dlaczego? Ponieważ jeśli umowa leasingu wygasa w związku z utratą przedmiotu leasingu, finansujący może żądać od korzystającego natychmiastowego zapłacenia wszystkich przewidzianych w umowie rat oraz naprawienia szkody. Należną kwotę pomniejsza się o korzyści, jakie finansujący uzyskał na skutek ich zapłaty przed umówionym terminem i wygaśnięciem umowy leasingu oraz tytułu ubezpieczenia rzeczy. Czy kradzież auta lub szkoda całkowita oznaczają w takim razie dla leasingobiorcy poważne problemy? Nie, ale pod warunkiem, że ma on wykupione wszystkie wymagane w leasingu ubezpieczenia. Bo w leasingu nie wystarczy samo OC, firmy leasingowe wymagają również autokasko. To jednak nie wszystko. Niestety w przypadku zdarzeń takich jak szkoda całkowita albo kradzież auta, bardzo często zdarza się, że kwota pozyskana z polisy autokasko jest zbyt niska, by spłacić wszystkie pozostałe do końca trwania umowy raty. W takich przypadkach z odsieczą przychodzi ubezpieczenie GAP. Ubezpieczenie to zapewnia ochronę przed utratą wartości pojazdu w czasie i pokrywa brakującą kwotę.
To jednak nie jest polisa obowiązkowa, dlatego nie każdy leasingobiorca decyduje się ją wykupić. Mimo że praktycznie każda firma leasingowa to rekomenduje. Moje zdanie jest takie, że GAP lepiej wziąć, ale poza leasingiem, na zewnątrz. Zwłaszcza gdy jest ten leasing tańszy od konkurencji, ponieważ firmy leasingowe zaczęły ten produkt wykorzystywać na swoją stronę, który sztucznie obniża marżę leasingu, a sprzedają produkt typu GAP, który jest z reguły wnikliwej jakości, dużo słabszy niż te na rynku i za sporo wyższą cenę. W dodatku zapisy mówią, że ten GAP chroni leasingodawcę, a nie biorcę, czyli ciebie. Podsumowując, jeśli masz dobrą polisę OC i AC, a do tego dobry GAP, najlepiej poza leasingiem, to jesteś chroniony przed dodatkowymi nieprzyjemnymi konsekwencjami związanymi z uszkodzeniem samochodu lub jego kradzieżą. Nie będę wchodzić tu już bardziej w szczegóły, ponieważ na moim kanale znajdziesz osobne odcinki poświęcone każdemu z tych zagadnień, czyli szkodzie całkowitej, kradzieży, ubezpieczeniom komunikacyjnym oraz samym ubezpieczeniu GAP. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, zachęcam Cię do obejrzenia ich i oczywiście subskrybowania tego kanału. Przy okazji chciałem podziękować wszystkim, którzy mnie już subskrybują, bo to napędza mnie do kolejnych sobót spędzonych tutaj przed kamerą i nagrania dla Was kolejnych odcinków. Drugi przykład. Leasingobiorca umiera lub staje się niezdolny do pracy. Jeśli zmarły leasingobiorca prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą lub był wspólnikiem spółki cywilnej, ale tylko dwuosobowej, wraz z jego śmiercią niemożliwe staje się co do zasady dalsze kontynuowanie tej jednoosobowej działalności. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy powołano zarządcę sukcesyjnego. Oznacza to zatem, że wraz ze śmiercią leasingobiorcy wygasza także umowa leasingu. Taką zasadę praktykuje zdecydowana większość firm leasingowych. Nie dzieje się to jednak automatycznie. Ostatnie obowiązki związane z leasingiem dotyczące rozliczania się przechodzą na spadkobierców. Jeśli nie interesuje ich przedmiot leasingu, a są oni zobowiązani przede wszystkim do tego, by zwrócić samochód finansującemu na swój koszt. Następnie leasingodawca sprzedaje go na aukcji i rozlicza umowę. Jeśli z tych rozliczeń powstanie nadwyżka, powinna zostać zwrócona spadkobiercom. Gdyby natomiast uzyskana ze sprzedaży kwota nie pozwalała na pełne rozliczenie leasingu, finansujący ma prawo zwrócić się do nich z odpowiednim roszczeniem. Jest również możliwe, by spadkobiercy kontynuowali dotychczasową umowę leasingu. Będzie to jednak dopuszczalne tylko wtedy, gdy prowadzą działalność gospodarczą. W razie chęci kontynuowania leasingu tworzy się aneks na obecnej umowie, na mocy którego trwa ona dalej na starych zasadach. Pojawia się też opcja wykupu przedmiotu przez spadkobierców. Jednak najczęściej następuje to po cenie rynkowej, co nie zawsze jest opłacalne, bo zrobiliśmy wpłatę wstępną i opłacaliśmy już sporo rat. Problemy w trakcie trwania umowy to dodatkowe opłaty czy utrudniony kontakt.
Jeden z najczęstszych strachów leasingobiorców to, że po podpisaniu umowy firma leasingowa zacznie robić pod górkę, żądać dodatkowych opłat czy unikać odpowiedzi na pojawiające się pytania. Skąd się to bierze? Ano stąd, że niestety nadal jest sporo firm, które tak właśnie działają. I nie mówię tu wyłącznie o leasingu. Do chwili pozyskania klienta jest cud, miód, malina i wszystko zapowiada się pięknie, a potem następuje rozczarowanie, bo pierwsze wrażenie nijak ma się do rzeczywistości. Jeśli klient kiedyś w kontakcie z jakąkolwiek inną firmą nadział się na takie zachowanie, nie dziwię się, że teraz jest ostrożny. Czy w leasingu da się uchronić przed takimi zdarzeniami? Poniekąd tak. Musisz po prostu zadbać o dobre przygotowanie. Tyle i aż tyle. Zrozumienie istoty leasingu, umiejętność czytania i interpretowania ofert leasingowych, znajomość wszystkich problematycznych zagadnień, dzięki temu będziesz czuć się bezpiecznie, podpisując umowę. Jeśli korzystasz jednak z usług znanych firm leasingowych o ugruntowanej pozycji, tego rodzaju sytuacja nie powinna mieć miejsca. Uczciwy leasingodawca nie będzie wymagać od Ciebie takiej wiedzy, ponieważ to on jest ekspertem od leasingu i to ich zadaniem jest, by wytłumaczyć Ci wszystko od A do Z. Kolejny punkt. Firma leasingowa bankrutuje. Boisz się, że leasingodawca zbankrutuje, a Ty stracisz już praktycznie cały spłacony samochód lub inną część, inny przedmiot leasingu. Żeby trochę uspokoić nastroje, ostatnio często podczas rozmów wspominacie mi o upadłości wśród firm leasingowych, które miały miejsce w latach 90. Owszem, wtedy faktycznie zakończyły się niezbyt dobrze dla leasingobiorców, ale to były inne czasy. Oczywiście nie oznacza to, że dzisiaj taka sytuacja nie grozi już obecnym firmom leasingowym. Warto jednak zdawać sobie sprawę, że aktualnie sporo się zmieniło i rynek leasingowy wygląda zupełnie inaczej. Jednym z czynników, który moim zdaniem ma bardzo duży wpływ na bezpieczeństwo leasingobiorców, to kontrola sprawowana nad firmami leasingowymi przez banki i inne podmioty finansowe. Po drugie, leasingobiorców chroni także zapis znajdujący się bezpośrednio w ustawie o upadłości. W pierwszym ustępie wskazano, że w przypadku ogłoszenia upadłości korzystającego z rzeczy na podstawie umowy leasingu, syndyk może za zgodą sędziego komisarza odstąpić z dniem ogłoszenia upadłości od umowy leasingu. Nas interesuje jednak ustęp drugi, a z niego wynika z kolei, że w razie ogłoszenia upadłości finansującego przepisów z ustępu pierwszego o odstąpieniu od umowy przez syndyka nie stosuje się. Czyli jak upadnie leasingodawca, to nie może wypowiedzieć Twojej umowy leasingu. Wniosek? Z całą pewnością możesz czuć się dzisiaj o wiele bezpieczniej jako leasingobiorca pod kątem Twojej sytuacji w razie ewentualnego bankructwa leasingodawcy. Nie oznacza to jednak, że możesz przestać być czujny. Mimo wszystko zawsze radzę Ci sprawdzać wiarygodność firmy leasingowej, u której chcesz podpisać umowę. Co wynika z tego wszystkiego? Czy ostatecznie leasing jest bezpieczny? Myślę, że tak, w większości przypadków jak najbardziej.
Wiadomo, że zawsze istnieje ryzyko niespodziewanych zdarzeń, ale większość przypadków, które omówiłem w tym odcinku, to raczej rzadkość, a nie chleb powszedni. To, co jest ważne, by czuć się bezpiecznie w trakcie trwania umowy, to wybór wiarygodnego i zaufanego leasingodawcy, dobre zapoznanie się z warunkami leasingu i wykup najważniejszych ubezpieczeń. Na dziś to tyle. Zachęcam Cię do subskrypcji i do następnego kliknięcia. Cześć!